1 kwietnia dostaliśmy snapshot 23w13a or b, w którym został dodany księżyc. Zapytałem się was, czy jesteście chętni na serię survival z grania właśnie w tym wymiarze i tak, okazało się, że jesteście na to bardzo chętni, zatem cieszę się, że mogę was powitać w serii z próby przetrwania na Księżycu. Jeśli seria ci się spodoba i będziesz chciał więcej odcinków z Mooncrafta, koniecznie zostaw łapkę w górę. Będzie to dla mnie doskonały znak od was, by nagrywać tego więcej. To tyle. Zacznijmy. Zatem zaczynamy! Odcinek pierwszy Mooncrafta, czyli serii Hardcore. Co ciekawe, ponieważ ciężko będzie mi tutaj raczej zginąć, na której będziemy próbowali zrobić jak najwięcej i oczywiście przetrwać na tym księżycu, co wbrew pozorom nie jest takie oczywiste. Znajduję się teraz w kopule, ponieważ jest coś takiego jak oczywiście brak atmosfery na Księżycu, czyli szybko brakuje nam tlenu. Jest tutaj sporo skompresowanego powietrza, przez co ten tlen ubywa mi dużo, dużo wolniej. Niestety, po opuszczeniu mojej bezpiecznej kopuły, będzie już troszeczkę mniej bezpiecznie na zewnątrz. Dlatego, moi drodzy, mam tutaj jeszcze w skrzynce przygotowany stack pustych butelek. Pustych butelek, dzięki którym będę mógł sobie na spokojnie za jakiś czas oddychać. Plan jest taki, odnaleźć jak najwięcej baz księżycowych, bo po włączeniu ich są tam skrzynki i shulker boxy, gdzie mogę na dobrą sprawę znaleźć wszystko i będę tutaj na pewno potrzebował co najmniej sporo różnorakich najlepiej sadzonek, na pewno troszeczkę bloczków dirta do zasadzenia tej sadzonki, wieśniacy się też przydadzą, żeby móc handlować, no i generalnie jest szansa, że nie będzie mi tutaj brakowało kompletnie nic. Więc bez zbędnego gadania ruszmy stąd. Ja od razu sobie tutaj wypiję, moi drodzy, pustą butelkę i dostaję od razu miksturkę, czy tam butelkę voidu, czyli powiedzmy takiej pustki. Problem jest taki, że no jak już mi się skończą te butelki, to będę miał spory, moi drodzy, problem. No ale cóż, mam nadzieję, że uda mi się to rozwiązać. Pytanko za 100 punktów, w którą stronę chciałbym pójść? No dobra, tutaj krówka lata, to my pójdziemy, moi drodzy, sobie tutaj przed siebie.
Próbujemy też pokonać tutaj ten wielki wąwóz, a ja parę rzeczy wam tutaj na spokojnie wyjaśnię. Przede wszystkim, dlaczego zaczęliśmy w Księżycu, czy tam na Księżycu właściwie, a nie jak człowiek w normalnym świecie? Zadałem wam, dokładnie mówiąc wczoraj, pytanie na karcie społeczności, jak zaczniemy tę serię, gdzie wolelibyście, żebym zaczął? Czy na Księżycu od razu i próbować przetrwać ze zdobytych tutaj surowców, czy może w normalnym świecie? Chyba blisko 77% osób wybrało, żeby zaczynać na Księżycu, dlatego też właśnie tutaj, moi drodzy, zaczynamy. Tak jak mówiłem, bazy księżycowe pozwolą mi na zdobycie większości potrzebnych rzeczy. A dlaczego hardcore? Bo naprawdę myślę, że ciężko tu będzie zginąć, bo nie ma tutaj ani potworów, ani nie dostaje obrażeń od upadku, bo grawitacja, jak widzicie, jest jaka jest. No jedynie co możemy w tej chwili zabić, to tak na dobrą sprawę tylko brak powietrza, no bo jeżeli chodzi o głód, proszę bardzo, można zjeść powierzchnię księżyca i się robi bardzo, bardzo miło. W ogóle jak to genialnie wygląda. Myślę, że w tej serii niejednokrotnie coś zbudujemy z bloków sera. Tak, wleciało mi to słowo z głowy, ponieważ można tutaj dosłownie, no, bawić się w niemal mikrobloki i to jest fenomenalne, moi drodzy. Zobaczcie, czegoś takiego normalnie w Minecraft nigdy byśmy nie zobaczyli. Chociaż, no kto wie, może Mojang coś takiego kombinuje, a w ten sposób tylko sprawdzają reakcję nas, czyli reakcję społeczności na to, jak na takie rzeczy zareagujemy, czy byśmy coś takiego w grze chcieli. W ogóle możemy oczywiście tutaj głosować. Jeden głos już oddałem, oddajmy głos może na... <laughs> Grappling Fishing Rods. No dobra, to musi być, moi drodzy, to. Wiecie, że dzięki temu, jak zdobędę tylko troszeczkę patyczków i troszeczkę nici, będę mógł bardzo szybko się poruszać? Mam nadzieję, że wkrótce będzie nam dane to przetestować. Z jednej strony miło, a z drugiej strony piekielnie przerażające jest to, że mamy tutaj tylko krowy i to księżycowe, które raz wykonują moonwalking, a dwa, no, chodzą do tyłu, ale według nich to jest do przodu, więc teoretycznie ona się na mnie w tej chwili, jak patrzy, to patrzy się swoim ohydnym odwłokiem, bo... Czekaj, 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 pokaż mi głowę. To ma być ich głowa? To jest ohydna, to jest ich, no, odwłok, jeny. No jest to lekko przerażające, no ale w końcu to jest księżyc. Słoneczko pięknie nad nami, coś, no nawet nie tyle, że nawet tutaj coś oświetla, bo mamy tutaj tak samo jasno z słońcem oraz bez słońca, czyli kiedy Ziemia nas tu w pewien sposób będzie oświetlała, ale naturalnie możemy sobie to fajnie doświetlić różnymi świecącymi bloczkami, czy chociażby pochodniami. Kto jak co woli. O, dostrzegam, moi drodzy, dostrzegam nasze pierwsze wybawienie, czyli jest nasz piękny łazik księżycowy. Pozwolę sobie od razu wziąć tutaj tego Endroda, no bo widzicie, ładnie świeci, będę miał czym sobie coś tam doświetlać. Gdzie on jest? Zapałem dziada. No i dobra, aktywujmy to. Ja nie będę ukrywał, kocham, wręcz ubóstwiam te dźwięki wysuwania się części bazy, więc tutaj zostawię was z tymi dźwiękami samych. Sami posłuchajcie.
Wow. No nie ukrywam, muzyka dla moich uszu. Dobra, tutaj tak zwykle przelaguję lekko, bo się pojawiają te kraty. No i możemy zacząć, moi drodzy, szukać szczęścia. Ja sobie tutaj gulnę troszeczkę powietrza. Za każdym razem dostajemy, moi drodzy, 3 bąbelki i jeden bąbelek spada nam na, powiedzmy, no około chyba równiutkie 30 sekund, czyli nie około, tylko równe 30 sekund, więc no tak, no tak nie za bardzo to wystarcza, no bo łatwo obliczyć, że te 62 butelki wystarczą mi, no na jedna butelka półtorej minuty. Generalnie, no teoretycznie jakieś półtorej godzinki. Półtorej godzinki jeszcze tutaj eksploracji, czyli no, nie oszukujmy się, niewiele. Dobra, spróbujmy dosięgnąć jakiejś tu skrzynki. Niestety, albo istety, problem jest taki, że nie mam czym się podbudować, ale z drugiej strony jest tu piękna grawitacja. I chyba gdzieś tutaj mi mignął shulker box. Tak jest, a w nim... Wow! Na początek takie dobroci. Panie, patrzcie, żelazo, sadzonka! Slimebole, netherworty też się przydadzą. Od razu mamy wiadereczko, no i oczywiście nasionka. Samego shulker boxa też wezmę, chociaż szczerze, niepotrzebnie z niego cokolwiek tutaj wyjmowałem. Dobra, oczywiście miedziane kraty nam się tutaj pod nami niszczą, więc jest to pewnego rodzaju utrudnienie, ale i często ułatwienie. Dobra, spróbujmy się dostać tutaj do pierwszej skrzynki, chociaż nie, czekaj, tu widzę jeszcze jednego shulker boxa. A w nim nie wierzę, od razu wieśniak. Najcenniejsza rzecz chyba, jaką mogę dostać, od razu biorę. Świetnie, no fantastycznie. Teoretycznie, moi drodzy, powinien zacząć już tutaj głosować, więc może zagłosujmy sobie na... A Ultra Realistic Mode? Nie. Nie. Nie, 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 nie czas, moi drodzy. Nie czas jeszcze na system picia. Już wystarczy mi tutaj, że mam system, moi drodzy, oddychania. <laughs> Już mam dużo trudniej, przecież jestem na hardkorze. No ale dobra, próbujemy. I tutaj, proszę bardzo, ile piasku! I mamy, moi drodzy, mamy nici. Fantastycznie. Dobra, to się na razie zaczyna bardzo dobrze układać. Zatem skrzynkę zostawię sobie tutaj płytkę naciskową. Śmiesznie, jakby mi się tutaj druga baza stworzyła. Yeah, moi drodzy, wschodzi nam ziemia. Jest to, z tego co wiem, niepoprawne, jeżeli chodzi o rzeczywistość, bo takowa ziemia z księżyca powierzchni by nie wschodziła, no ale to jest Minecraft. Przymknijmy oczko, bo nie oszukujmy się, robi to naprawdę niezłą robotę.
Dobra, muszę sobie dwa razy tutaj gulnąć, moi drodzy, puste butelki, bo się robi lekko niebezpiecznie. Fantastycznie, dwie skrzyneczki blisko siebie i tutaj mamy troszeczkę ziemi, śniegu oraz, co tutaj miałem? <laughs> Bloki śniegu i tam coś tam. <laughs> Dobra, biorę jeszcze to. No, powiedzmy, że żelazo i złoto też może się przydać. Tutaj aż mamy trzy skrzynki naraz, więc zobaczmy sobie zawartość tej. Fajnie, jest nawet endstone, jak widzicie. No dobra, zobaczmy, co tutaj mamy. Jezu, ile tutaj tych skrzynek jest. No nie będę ukrywał, z samej tej zawartości nie ma tutaj, że tak powiem, problemu, żeby przetrwać, a co dopiero jak ja kolejne odkryję. No dobra, fajnie. O, wiaderko wody jest na wagę diamentów czy netherite'ów w tej chwili. Jeszcze tylko lawa by się przydała. No tutaj już troszeczkę skromniej. Dopiero co zacząłem, a już mam pełny ekwipunek, więc tak, do jednego z shulker boxów podkładam sobie takie bloczki, powiedzmy, no, budowlane, które mogą mi się dopiero później przydać. Natomiast do drugiego pozwolę sobie odłożyć takie rzeczy troszeczkę bardziej przydatniejsze i powiedzmy, no, mniej bloczaste, blokowate. Marcheweczki, będzie co jeść, ewentualnie za co handlować z wieśniakami. Za to tymi skrzynkami, no jestem zszokowany, zobaczcie, ile tego jest. Dobra, będę wam pokazywał jedynie te ciekawsze zawartości skrzynek. Lawa! Mamy lawę, dobra, czyli generator kobla no już jest odfajkowany. No tutaj już tak skromniej, ale ważne, że mnóstwo trawy mamy. Do trawy też jeszcze dzisiaj przejdziemy. Dobra, czas chyba już na zaprzestanie niszczenia tych skrzynek, tylko wezmę, wow, co ciekawsze rzeczy z danej skrzynki i zwyczajnie będę ją sobie zakrywał, jak widzicie, żwirem. W ten sposób będę sobie pokazywał i ułatwiał przeszukiwanie kolejnych skrzynek, czy w nich już byłem, czy też nie. Ja pierdzielę, no zobaczcie, co tu się dzieje w ogóle. Ile tych skrzynek jest? Ej, niebezpiecznie, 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 zaczynam się dusić. Od razu ze trzy sobie gulniemy, to mamy, moi drodzy, no dobre, powiedzmy, parę minut. 4,5 minuty spokoju. Uuu, dżunglowa sadzonka, czyli teoretycznie Cocoa Beans jest zapewnione. Powiem szczerze, no trochę ciężko mi o tym mówić, ale chyba dopiero co zacząłem grabić te skrzynki, ale raczej skupię się na teraz shulker boxach, bo tutaj już zawartość raczej, no powtarza się zdecydowanie. Więc, moi drodzy, skupmy się, tak jak mówiłem, na tych zielonkawych shulker boxach, bo to tutaj są najciekawsze rzeczy. No może jeszcze zerknę sobie tutaj, czy w ogóle, czy... Jo, jak fajnie! Mogę sobie tutaj zajrzeć, jak jest pod tym bloczek? Mogę. Znaczy nad tym. Dobra, nieważne, nieważne, cofaj się, cofaj się. Odbijamy i tak, właśnie o czymś takim mówiłem. To tutaj zawartość jest zdecydowanie bardziej interesująca. Dobra, lapisik, zobaczcie, kryształy pryzmarynu, wszystko, co tylko człowiek sobie chyba zamarzy. Dwa shulker boxy. Wow, <laughs> Nie wiem, po co mi bloki koralowca, ale tak jak mówiłem, tutaj chyba niemal wszystko może się pojawić akurat w tych shulker boxach, dlatego to właśnie na nich mi najbardziej zależy. Muszę w ogóle też tak bardziej trochę skupić się na... O tym mówiłem, mamy krówkę! Moi drodzy, bardziej muszę skupić się na głosowaniu, bo tutaj będę mógł sobie mnóstwo rzeczy przydatnych odblokować, a jak widzicie, ja to tak trochę bardziej obecnie bagatelizuję. No ale cóż, na razie skupiam się na ogarnięciu sobie ekwipunku. Mam nadzieję, że za chwilkę jakiś kill-off wpadnie, albo może i części zbroi. No zbroi to sobie bez problemu też żelazo już wykraftuję. A tutaj redstone i ponownie woda. To ja sobie już do tego shulker boxa poodkładam rzeczy zbędne, a nie oszukujmy się, niemal teraz wszystko jest mi zbędne. Bierzemy i szukamy, eksplorujemy dalej. Cobweb. Czy cobweb mi się do czegoś przyda? No podejrzanego piachu raczej nie zdobędę tutaj nigdzie. No to kto wie. W ogóle wiecie, na co teraz dopiero zwróciłem uwagę? Dajcie znać w komentarzach, czy też to widzieliście. Mianowicie cząsteczki niszczenia. Patrzcie, jak to niszczę. One normalnie powinny gdzieś tam lecieć w bok albo w dół, ale one do góry lecą, bo są leciutkie. O kurde, o kurde, kolejny wieśniak, fajnie, jeszcze mamy echo shardy. Aj, najbardziej przydatny przedmiot, jaki teraz chyba mogę tylko zdobyć na hardkorze. Oj, Mojang, tak. Na hardcore wspaniała sprawa, niewątpliwie. <laughs> Jak zginę, będę mógł sobie łatwo zlokalizować moje przedmioty. No, chyba że to jest fake hardcore. Mam tutaj wgrany resource pack na te serduszka hardkorowe. No ale nie, zobaczcie. Nie mam tutaj żadnych wgranych. Są tylko jakieś inne moje popierdółki. Jest tu gdzieś X-ray w ogóle? Nie, chyba już nie mam. X-ray, ponieważ faktycznie zdarzało mi się go mieć, kiedy nagrywałem przeglądy snapshotów do... O kurde. Wow, Ancient Dib... Nie, no panie, to mi się podoba akurat. Bardzo fajna zawartość. I zobaczcie, będę miał farmę ametystu, ale jajka. Wracając, X-raya miałem przy snapshotach do 1.18 wgranego, kiedy bardzo dużo zmieniało się w dystrybucji root i żeby wam to bardziej zaprezentować, zobrazować, na jakiej zasadzie to działa, no to właśnie pokazywałem wam to na X-rayu. Dużo ludzi wtedy myślało, że ja na Snapcrafcie cheatuję. No i cóż, nie dziwię się takim podejrzeniom, no ale do tej pory jeszcze nikt cheatów mi nie udowodnił. <laughs> Dobra, czas na głosowanko. Big Head Mode? Niech będzie. Niech będzie, moi drodzy. Co tu jeszcze? Na razie wystarczy. Na razie nic innego ciekawego nie widziałem. Niedługo będę miał wielką głowę. Głowę. To chyba mi spuchnie od tutaj braku tlenu. A tutaj więcej redstone'a. Nie odmówię niewątpliwie. Tyle rzeczy tutaj, moi drodzy, zbieram i zrobić sobie teraz takie wyzwanie, że z każdej z tych rzeczy, które zdobędę... O kurde, serce oceanu nawet. Z każdej z tych rzeczy bym musiał skorzystać. Ej, to naprawdę byłoby trochę trudne, nie? <laughs> Zwłaszcza, żebym teraz, no, był zmuszony, nie oszukujmy się, zdobyć ogrom muszli Nautilusa, żeby móc zrobić sobie conduit. Czy gdzieś tutaj widziałem Shulker Boxa, czy mnie się to wydawało? Chyba mnie się wydawało się. Dużo osób skądinąd słusznie zauważyło, iż utlenianie się miedzi na Księżycu Niespecjalnie ma jakikolwiek sens, no bo w końcu tutaj nie ma tlenu. A do utleniania, jak sama nazwa mówi, no potrzebny jest tlen. No ale cóż, może Mojang miało tutaj co innego na myśli. Może to już pierwotnie na Ziemi się utleniło i takie zostało to przetransportowane, skompresowane na takiej zasadzie. No któż to wie, coś Mojang na pewno miało tutaj na myśli. Chociaż z drugiej strony, no nie oszukujmy się, na Księżycu wschodzi Ziemia, co też absolutnie nie ma sensu. Może przeoczenie. No wiecie, Mojangi chciały dać żabom do jedzenia świetliki, które jak wiadomo są szkodliwe. Które jak wiadomo zostały usunięte. Jesus. No dobra, myślę, że akurat na dzisiaj, jeżeli chodzi o tę bazę... Jezu, znowu chciałem powiedzieć, że jestem głodny. Znowu się duszę. Na tę bazę księżycową chyba na dzisiaj by wystarczyło. Większość rzeczy, które mogłem tutaj zdobyć, zdobyłem. Na pewno gdzieś są tutaj jeszcze jakieś pojedyncze shulker boxy. Chyba tutaj gdzieś minąłem, ale to akurat już nie ma dla mnie większego znaczenia, bo mogę teraz na spokojnie sobie próbować, że tak powiem, rozwinąć się już na własną rękę. Przepiękny krater tutaj mamy, tuż obok tej bazy księżycowej, więc ja szybko pozwolę sobie tutaj, no właśnie, rozłożyć przede wszystkim te shulker boxy wszelakie. Będzie trzeba tutaj naprawdę sobie fajnie to wszystko posegregować, bo już naprawdę możemy po tak krótkim czasie zrobić sobie całkiem przyjemny magazyn. Proszę bardzo. Ciach. No i cóż, podkładajmy rzeczy mi niepotrzebne, to na pewno będzie potrzebne. Ciach, ciach, ciach. Patrzcie, ile w ogóle już tych miksterek Voidu mam. To znaczy, że ich bardzo dużo zużyłem. Nieważne. Mogę, moi drodzy, sobie zrobić zaraz tutaj farmę cobblestone'a. Miło, ale przede wszystkim myślę, że priorytetem dla mnie by było w tej chwili przygotowanie sobie kilofu i zbroi. Nie jestem pewien, czy uciułam tutaj aż 3 diamenty. Niestety nie, nie tym razem. No ale dobra, mam 2. Będę mógł sobie bez problemu zrobić żelazne rzeczy. Przede wszystkim wyrośnijmy sobie tutaj jakieś ładne drzewko. Czy będę miał w ogóle tutaj 4 sadzonki takie świerkowe? No nie bardzo. Dobra, to na razie sobie zrobimy to na takiej zasadzie. Wyrośnie, bo nie ma tutaj tlenu. Uff, na szczęście bez problemu. Dobra, 5 sztuk drewna jest. Sobie tu szybko przerobimy je na, powiedzmy, crafting. <laughs> I strzelmy sobie tak, przede wszystkim kilof będzie potrzebny. Myślę, że toporek również wydaje się niegłupim pomysłem. Miecza, no specjalnie tutaj nie potrzebuję. Zbroja? Niech będzie jakaś od biedy. Nie wiem po co, ale się może przydać. Proszę bardzo. Hihi. No, chyba nie jest źle. Dobra, pewnie teraz sobie pomyślicie, o, tidzimi cheater, zasadził świerk, a miał dęby i tak dalej. Oczywiście wziąłem sobie te dęby z mojej skrzynki, bo stwierdziłem, że niech będzie już od razu kilofem, tfu, toporkiem to ładnie rozkopane. A co? Dobra. Czyli faktycznie teraz mogę się, moi drodzy, pobawić tutaj w jakąś farmę sensowną, mam nadzieję, cobblestone'a. To co, w serze?
<laughs> No chyba tak. Zróbmy sobie tutaj to w ten sposób. <laughs> Jezu, troszeczkę tutaj tego sera mi pouciekało. Czekaj, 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 czekaj. Czy taka farma będzie miała sens? No musi. <laughs> No musi mieć sens, chociaż... Jezu, jaka ona jest tutaj ta woda czarna, zobaczcie. Jezu, czekaj, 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 czekaj. Czekaj, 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 bo się zaczynam stresować. Gdzie są moje buteleczki? Gdzie są moje buteleczki, moi drodzy? Czemu ja je podkładałem? Gorzej, jestem ślepy! Uwierzycie mi albo nie, moi drodzy. Uwierzycie mi albo nie, ale widocznym tutaj mikrofonem miałem zasłonięte dwa ostatnie sloty w ekwipunku. Tak. Dwa ostatnie sloty w ekwipunku, moi drodzy, zasłoniły mi moje buteleczki. Otworzyłem ekwipunek, nie skupiłem się na tych dwóch ostatnich slotach, bo byłem pewien, że przy pasku szybkiego wyboru ich nie mam. Jezu, jaki wstyd! Na swoją obronę dodam, moi drodzy, jak widzicie, po screenie jest 3:19, kiedy to nagrywam. I trochę mi się chce spać, no ale dobra, nieważne. Ważne, że jakoś się, uff, udało. Co ja w ogóle tutaj, moi drodzy, świruję z jakimiś dziwnymi farmami kobla? Przecież najstarsza, odkąd w 1.13 dodali zalewanie wody. <laughs> Farma, moi drodzy, będzie tutaj fenomenalna, proszę bardzo. Czyli w trapdorze zalewamy sobie to w ten sposób, tu robimy to w ten sposób i elegancko tego, zobaczcie. No, działa. <laughs> Aż miło, a przez to, że jest tutaj taka grawitacja, a nie inna, no to te cobblestone'y no, raczej rzadko będą się paliły. No przecież to jest przepiękne. Może nie trafia to bezpośrednio do jakiegoś hoppera, ale przynajmniej, tak jak mówiłem, się zazwyczaj nie pali, bo to strzela pięknie do góry. Dobra, piecyk sobie bez problemu teraz już wykraftujemy, więc będę mógł sobie dorobić więcej buteleczek z powietrzem. No nie oszukujmy się, w tej chwili jest to dla mnie priorytet, żeby jakkolwiek móc tutaj przetrwać, więc pierwsze co to oczywiście, no ze dwa piecyki niech będą, tak na dobry początek, pyk, pyk. No i przydałoby się w pierwszym piecyku oczywiście stworzyć węgiel drzewny. Jest 7 sztuk, moi drodzy, fantastycznie. Wiem, że pewnie was niczym nie zaskoczę, ale bardzo bym chciał na tym świecie móc stworzyć bazę. <laughs> No wiem, że to będzie sztampowe, ale czy to nie pasuje tutaj idealnie w kopule? Moi drodzy, wyobraźcie sobie taką kopułę właśnie na powierzchni księżyca, w środku której mogę sobie bezpiecznie żyć, mieszkać. Problemem oczywiście będzie tutaj kolorystyka chociażby trawy, no bo nawet i po samej wodzie widzieliście, że jest ona bleh, taka naprawdę bleh. No co to za woda? No pewnie domyślacie się, że gdzie ja tutaj będę miał trawkę, moi drodzy. Jest, że trawka wcale nie będzie lepsza, no jest przebrzydle obrzydliwa. Ale...
<laughs> Ale kto powiedział, że ja muszę sobie to włożyć, moi drodzy, trawką? No właśnie, przecież jest jeszcze coś takiego jak mech, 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 mech. No mech będzie cudowny, moi drodzy. Mech będzie cudowny do wyłożenia sobie powierzchni w takiej kopule, ale do zbudowania kopuły ogromne ilości do eksploracji, moi drodzy. Inaczej, ogromne, ogromne ilości takich księżycowych baz czekają mnie, by zeksplorować w poszukiwaniu właśnie głównie piasku. No nie będę ukrywał, taka kopuła na księżycu to jest w pewnym sensie mój mokry sen od naprawdę bardzo, bardzo długiego czasu. Od dawna o czymś takim marzyłem i wychodzi na to, że może mi się to udać. Wiadomo, do tej pory możliwe to było do zrobienia w Endzie. Ale skoro faktycznie pojawiła się już bezpośrednia możliwość księżyca, fajnie! Jak dla mnie genialnie nawet. O, moi drodzy, patrzcie, duży łapek mi wyskoczył. Funko Pop. TIDZIMI Funko Pop. Dobrze, że ze mną takich zabawek nie produkują, bo one byłyby okropne. Dobra, co w tej skrzyneczce? No niestety nie ma akurat piasku. Tutaj wspaniałe dwa shulker boxa, w nich Spore Blossom, co mnie napawa nadzieją, że faktycznie możliwe jest tutaj znalezienie, moi drodzy, mchu, żeby to ładnie się zielonkawo prezentowało. Jezu, tylko nie to, tylko nie to, bo jak zginę, to byłoby nieciekawie. Natomiast tutaj liczę na, no, mchu może nie ma, ale zawsze jest jakaś tam lawa. Ogólnie raczej przyjemne, jak widzicie, rzeczy. Kolejny shulker box, a tutaj propagula. Nawet Soul Sand się trafił, panie. Bez problemu będą sobie farmić normalnie brodawki do alchemii ewentualnej. Bo wiecie, tak za bardzo to ja tutaj do Netheru nie wejdę. Wszystko, co mi tutaj dadzą skrzynki, musi mi wystarczyć. Panie, panie, dwa shulker boxy, patrz, tu pierwszy. Kurde. No mam nadzieję, że w dzisiejszym odcinku już trafię mech. Co prawda byłbym już dzięki temu ustawiony i nie byłoby takiego dreszczyku na przyszłość, ale byłbym dzisiaj już spokojniejszy, więc no, szukam, szukam dziada. Kolejny shulker box. No kurde, liczę, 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 cały czas liczę mega na ten cholerny mech, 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 mech. Może będzie. O, jeszcze tu jest skurczybyk! Sniffer będzie na księżycu, ale jaja! Nie, dobra, po co to biorę? To trzeba to odłożyć. Okej. Okej, sniffer, no szybko. Nie, nie będzie przecież na tym to przecież to zepsute. Tak, Mojang zepsuł na tym snapshocie sniffera i jak próbujemy go wyspawnować, to niestety gra się kraszuje, więc mały problem. <laughs> Powiem szczerze, że przez chwilę się zastanawiałem, dlaczego akurat shulker boxy są tutaj takie zielone, ciemnozielone. I olśniło mnie, przecież w tej kolorystyce pośród utlenionych bloków miedzi, to właśnie takie shulker boxy będą najtrudniejsze do dojrzenia, prawda? Chyba że jest jakaś inna teoria, to możecie mnie, moi drodzy, oświecić. Z tego co wiem, to nazwa chyba nawet tej w ogóle całej powiedzmy, struktury nawiązuje chyba do jakiejś tam firmy z filmu animacji Wall-E. Ja przyznam szczerze, raz w życiu to oglądałem i to bardzo dawno temu, więc ani nie potrafię temu zaprzeczyć, ani potwierdzić, bo nie pamiętam nawet, jak tam to się nazywało, ale tak mi ludzie pisali, serdeczni widzowie, których serdecznie pozdrawiam, serdecznie na odcinku, serdecznego czatu, pisali, że właśnie to może być do tego nawiązanie, więc kto wie, kto wie, może faktycznie o coś takiego w tym chodzi. O, zgadnijcie, kto przypadkiem odwoskował tutaj blok miedzi. Kurczę, kompletnie o tym zapomniałem, że tutaj tak można. Przypadkowo miskliknąłem i... O, śmieszna niespodzianka. Okej, niech będzie i tak. Widzę, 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 widzę Shulker Boxa i chyba moja teoria, moi drodzy, faktycznie będzie się tutaj potwierdzała, bo naprawdę nie rzuca się to na pierwszy rzut oka. Jednak trzeba się temu przypatrzeć i zobaczcie, o, jest, już myślałem, że to zgubiłem. Uwaga, chwila prawdy i tutaj diament. Dobra, nie ukrywam, bardzo przyjemna sprawa, będziemy mieli kilof porządny. Widzę, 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 a tu... Jest! Kurde! Już chciałem mlaskać, że to jest wełna. A to jest mech. Mech, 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 mech. Ale super! No dobra, moi drodzy, zbyt szczęśliwy ten odcinek. Więc musi się coś tutaj nie udać. To co, giniemy od razu tutaj na hardkorze? <laughs> Nie, no dobra, próbujemy. Próbujemy, tylko zbiorę sobie tutaj ten shulker boxik. I dobra, i chyba będziemy się zawijać do tej prowizorycznej naszej śmiesznej bazy, bo na pewno tutaj nie zbuduję naszej kopuły. Poza tym na razie nie ma nawet z czego tego budować, ale jeszcze tak się z ciekawości rozejrzę po okolicy, tutaj za jakimiś shulker boxami. Najedliśmy się sera. W ogóle... Czekaj. Czekaj, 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 czekaj. Coś muszę sprawdzić. Coś do mnie właśnie dotarło. Czy czasem jedzenie sera też nie odnawia tlenu? No też odnawia. Jesus, tidzimi, po co żeś ty narobił te buteleczki? Przecież ty ich nie potrzebujesz, ale siara, kurde, kompletnie o tym zapomniałem. Dobra, trochę, trochę brzydko tutaj wystartowaliśmy z tym odcinkiem. No bo widzicie, miałem przygotowane te butelki, ale będzie komentarzy pod tym odcinkiem, iż normalnie przecież tlen się odnawia przez jedzenie sera. Ja pierdzielę, jaka skleroza. A samo o tym mówiłem przecież w przeglądzie. No znowu mogę zgonić to na późną godzinę teoretycznie, ale dobra, wywaliłem butelki, mogę teraz się żywić serem. Dobrze, że to mnie dotarło. No nic, ważne, żeby móc tutaj sobie pewne rzeczy pobudować, pozwiedzać, pozdobywać, moi drodzy. To jest ważne w tej serii. Ale tym to już się zajmiemy w kolejnym odcinku. No, ważne, że się zorientowałem chociaż sam pod koniec odcinka w związku z tym serem.
Aż mi głupio, aż mi głupio. Tutaj miałem te buteleczki, stak buteleczek, bo inaczej nie przeżyję. No, na pewno. No nic, buteleczki wywalone, moi drodzy. Będziemy mogli kontynuować nasz rozwój w kolejnym materiale. Mam nadzieję, że tych bloczków naszego piasku będę miał na tyle dużo, że bez problemu, no wystarczy mi na budowę takiej choćby malutkiej kopułki. Zresztą do jednego może shulkerboxa sobie wszystko odłożę. Ej, patrzcie, tutaj w ogóle są bloki powietrza. Miło, że one też się generują, bardzo miło. To sobie tutaj odłożę. Szczerze? Gdybyście przyszli już taką mini pyci pyci kopułkę, można by było zbudować. Ale to dalej oczywiście jest za mało, bo będę potrzebował tego dziadostwa dużo, dużo więcej. Potem sobie przepalimy na szkło i będziemy coś pięknego budować. Tak wiem, jestem oryginalny, nikt na pewno nie spodziewał się kopuły. <laughs> Wszyscy się spodziewali, wszyscy jej oczekiwali, a tylko powiedzcie, że nie. No nic, to tidzimi z wodogłowiem na końcu żegna się z wami w pierwszym odcinku serii MoonCraft. No troszeczkę dziwnie zaczęliśmy, ale no mam nadzieję, że kolejne odcinki będą jeszcze lepsze, jeszcze ciekawsze. Jest bogato, będzie jeszcze lepiej na pewno i no tym razem już bez butelek. Przynajmniej nie takich gotowych na początku. No nic, dzięki za to, że byliście na tym odcinku, że go obejrzeliście. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Trzymajcie się, cześć!